Wychodzę, także tylko tak na szybko <laughs> pohałasuję i pokażę zapach, który sobie odświeżam, który kiedyś dawno temu miałam w postaci dekantu. Nawet myślałam o flakonie. Muszę powiedzieć, że odbiór był inny wtedy względem tego teraz. Odświeżam sobie z próbek fabrycznych. Jest to zapach, który ja poznawałam, jak jeszcze nie było takiego szumu szału na ten zapach. Teraz to jest taki szum szału na ten zapach. Myślę, że to już jest porównywalność szumu na Ganymede. I to jest Resendo Mateu, nie wiem, czy dobrze wymawiam, piątka. Floral Amber Sensual Musk. Woda perfumowana. Bardzo dobrze cenowo to wychodzi na Luxury for Less, jeżeli nadal to jest dostępne. Różne zapachy poznawałam, różne tutaj były te cyfry. I faktycznie jak miałam te dekanty wówczas, to piątka zrobiła na mnie największe wrażenie. Generalnie bardzo silnego, takiego esencjonalnego, takiego charakternego, zadziornego, charyzmatycznego wieczorowego zapachu. Takie było moje wrażenie. Teraz powiem szczerze, wtedy odbierałam ten zapach dość w stronę kobiecą. Teraz odbieram ten zapach przede wszystkim bardzo surowo. Takie wręcz wytrawne drzewności, ale dochodzą w pewnym momencie przyprawowości i to bym powiedziała, że to jest przyprawowość taka mocno iskrzącego, rozgrzanego, intensywnego szafranu. Potem tak naprawdę pojawiają się różne kwestie. Jest słodycz, jest drzewność, jest w tym dużo takiej trochę ostrzejszej, wytrawnej nuty, a jednocześnie ta przyprawowość to jest taka drzewna wanilia, przełamana drzewnością, przyprawami, tam jest też goździk. Jest to intrygujące, jest to wieczorowe. Ym, widziałam porównania do Bulgari Black. Kompletnie nie. Chociaż jest jakaś taka w tym drzewno-skórzaność, surowość, ale to nie w takim stylu motocyklowym jak w Bulgari Black Unikacie. Są porównania do Baby Cat i Yves Saint Laurent. Tutaj bym powiedziała bardziej, ale ten zapach właśnie z Rosendo jest silniejszy. Jeżeli chodzi o Baby Cat, tam mi coś przeszkadzało, tam mi bardziej pasuje. Też jest lepszy parametrowo siłą, trwałością i tak dalej. Jest bardziej charakterny. Tamten Baby Cat, tam mi coś w pewnym momencie przeszkadzała, chyba jakaś taka aura też kaszmeranu tam mi się pojawiała. Tutaj niczego takiego nie zauważam. Słabe mam wrażenie odnośnie pozostałych, które poznałam. Już nawet nie pamiętam, które tam poznawałam. Kolega robił rozbiórki dawno temu. Wtedy nawet nie było takiego szumu na te zapachy. Teraz faktycznie, zwłaszcza na piątkę, jest spory szum, spore e, zainteresowanie. Co tam jeszcze? Ym, Odebrałam pakunek. Bo tak się zastanawiałam przy ostatnich wieściach perfumowych, czy ja na coś czekam. No to tak, czekałam. Po prostu było <laughs> zaćmienie. Czekałam na paczkę, ogromną paczkę z dużą ilością dekantów, także myślę, że będzie kolejny odcinek misji dekantowo i dekanty warto mieć. Ale też odebrałam paczkę z flakonami, dwa flakony, jeden Jacques Fath z czerwonymi owocami, który dziś już tam kiedyś miałam na oku, chyba gdzieś mi się też przewinęła próbka i tak dalej. Oraz w fenomenalnej cenie za około jedną trzecią ceny Sireno, ale to nie będzie jednak zapach dla mnie. On ma w sobie taką nadmorskość, niebieskość, ozonowo-mineralność, ale jednak skręcającą w męską stronę.